Cześć, dzisiaj sobie zrobimy taki filmik, jakby niby prosty, ale jednak taki, że będziecie wiedzieli, co jest zdrowe dla chomików i jakie produkty można im podawać. Tu mam masę różnych produktów i pokażę wam, co jest zdrowe dla chomiczków, a co nie jest. To, co ja tutaj mam, to jest oczywiście jabłko. I czy jabłko można podawać? W czystej postaci jabłko jest naprawdę zdrowe, ale nie można go podawać za często. Zawiera naprawdę sporo cukru. Sporo. I to jest jedyny minus jabłka. Nie można go podawać więcej niż raz na tydzień, nieduży kawałek. A chomiki bardzo lubią jabłka i jeżeli dacie im pół jabłka, to one to zjedzą w 3 dni, ale też tak nie wolno, bo zgnije w końcu to jabłko i mogą się zatruć. A to też jest niefajne. Albo upchną w policzki i im się zrobi zapalenie. Ale jabłko jest jak najbardziej zdrowe. Kto to otworzył? Super! Będę teraz sprzątać. Żurawina mi się otworzyła. Super. I co najlepsze, ja jej nie otworzyłam. No. Życie, życie, że się wysypie coś takiego. Ale to jest generalnie tak. Żurawina suszona. Ta żurawina to jest taka zwykła spożywcza. I ta spożywcza zawiera cukier i olej słonecznikowy. Olej słonecznikowy to jest tłuszcz. A jak wiecie, tłuszczy absolutnie w diecie chomików takich pod czystą postacią, jeżeli w jakiejś roślinie, ale nie bezpośrednio wytwarzany z tego słonecznika. To jest okropne dla chomików i ten cukier. Takiej żurawiny absolutnie nie można podawać chomikom. To w ogóle nie jest przystosowana dla zwierząt i rzeczy dla ludzi w większości nie można zwierzętom podawać. Mają swoje jedzenie, to mają. Nie można podawać im ludzkiego. Ta żurawina niestety eksmisja z diety chomików. To co to jest? To jest siemię lniane, tylko że w słoiku. O. Siemię lniane jest zdrowe? Siemię lniane nie jest zdrowe w dużych ilościach. Ono może być podawane w niedużych ilościach. To jest tłuste nasiona, mocno kaloryczne, ale nie trzeba kupować bezpośrednio dla zwierząt, chyba że to jest jakieś solone czy coś. To jest akurat zwykłe siemię lniane takie dla ludzi, ale jest bez przypraw, bez niczego, jest całe siemię lniane, najlepiej kupować całe, a nie mielone. Au. <laughs> Siemię lniane można raz na jakiś czas podać chomiczkowi. Co tu ja mam? Też żurawina, ale jaka ta żurawina? Od razu widać, że ta jest inna. Jest, jak widać, taka inaczej wygląda. Widać, że nie jest otłuszczona.
To jest żurawina liofilizowana, która nie zawiera cukru. Ta żurawina jest przystosowana dla zwierząt. No nie wiem, czy tą widać zwykłą, że ona ma taki lepik na sobie, jakby taki olej, takie coś i widać, że ona jest bardziej suszona, ona jest bardziej taka... O takiej żurawiny to już na pewno nie można podawać. Jak nie, to można zrobić próbę smaku. Powinna być taka, którą dla chomików to powinna być kwaśna. Jest słodka, to out. Co to jest? To jest karton mleka. I czy mleko można podawać chomikom? To jest to samo co przy kotach. Malutkie chomiczki trawią mleko. Jednak dorosłe chomiki nie mogą przyjmować laktozy. Jest dla nich trująca. I mleko dla dorosłych chomików jest kategorycznie zabronione. Zwyczajnie nie można im go podawać. Nawet w malutkich ilościach. To są ciastka owsiane, jeszcze do tego chyba jakieś przeterminowane one są. Resztka owsiana, ona stała też długo. Tym bardziej mogą być przeterminowane, to jest ta resztka. Wydaje się, że owsiane to bardzo zdrowe, ale te ciastka zawierają jakieś tłuszcze, jakiś cukier i one są maślane. No, nie wiem. Strasznie niezdrowa rzecz. Nigdy w życiu czegoś takiego chomikom bym nie podała. Nawet za 1 000 000 złotych. Słonecznik. I ze słonecznikiem to jest jak z siemieniem lnianym. Najlepiej słonecznik nieprażony, surowy, tylko że taki wysuszony i bez przypraw. A często można w markecie zobaczyć słonecznik z przyprawami, z solą, z czymś takim. A najlepiej też brać taki słonecznik niełuskany. Chomiki lubią sobie go wyłuskiwać. A ten słonecznik to jest zbierany bezpośrednio, wyłuskiwany z tych główek i to jest bez przypraw, nieprażony, niełuskany, bardzo fajny. Taki jak najbardziej można podawać, ale no nie codziennie. I to jest sprawa, powiecie, że o strasznie, nie można chomikom podawać zieleniny, to nie króliki. To jest, widzicie, to jest koniczyna czerwona akurat. No. I to jest bardzo, zobaczcie, jaka fajna, oczyszczona. W niej nie ma ani trochę piasku. To jest akurat herbal i ona jest naprawdę fajnie oczyszczona. Ale taka zwykła, zebrana z pola nie może być jakby taka klasyfikowana. Albo mogła być pryskana czymś, albo nie wiem, ptak przyszedł i się załatwił na nią, albo mrówki po niej chodziły, albo mszyce, albo nie wiem, cokolwiek.
I już wtedy taka kończyna się nie nadaje. Do tego może się najeść ziemi chomik i w ziemi mogą być jaja tasiemca. Ale taka oczyszczona jak najbardziej. Kolejna rzecz. Baton zbożowy. Wydaje się, że zbożowy to jest dobry dla chomików. Te batony zawierają jakiś miód, jakiś karmel, czekoladę. To one mają tą czekoladę z tyłu. One są czymś zlepiane tam. I są orzeszki ziemne, które są zdrowe. Są zboża, które są naprawdę fajne dla chomików. Ale to jest dużo cukru, jest dużo czekolady i takie batony nie są w ogóle jedzeniem dla chomików. Chomik ma rzeczy, które może jeść, ale no na pewno nie takie jakieś batony. Nie jakieś nie wiadomo batony. Suszone larwy mącznika. No ogólnie chomiki mają też w karmie, ale jako przysmak mają czasem te do pochlupania. Jakby tego było mało, trochę było więcej, ale przed odcinkiem wysypało mi się na dywan. I takie robaki można podawać w niedużych ilościach. To jest naprawdę tłusty pokarm. Szczególnie mączniki. Tu zostało o tyle ich. No bo, jak mówiłam, sporo się wysypało i gdzieś tam leży. Dobra. Coś tu jeszcze jest. Coś tu powinna jeszcze jedna rzecz być. Oj, weź tu ją znajdź. Chyba. Jest! To jest jakieś ryżo-owsianka. Taki mus albo z ryżem, albo z płatkami owsianymi. Nie wiem, ale on ma dużo cukru. I nie wiem, z czym to jest, ale jakiś taki mus. I ten mus zawiera słodziki, ten mus zawiera cukry. I to no nie jest dobry wybór. Chomikowi nie można go podawać. Dopiero widziałam taki smak z mango, a mango jest toksyczne. Nie można kategorycznie podawać. W ogóle to jest jak waga mojego jednego chomika. To jest 100 gram, no chomik waży 118 Garfield. To w ogóle to jest tak kaloryczne, tak niebezpieczne, toksyczne. I takiego musu nie można podawać. Czyli tak. Podsumowując. Dobra. Tych ciastek owsianych to ja nie znajdę, bo gdzieś uciekł. Oj. Dobra, dobra. Mam te rzeczy, a tu są tutaj na podłodze, dobra. Okej, oby się nie wysypało, bo to była taka przeterminowana reszta. Ekstra. Jak coś powiem, to się zaraz to robię. Czyli mamy takie podsumowanie.
Ciastka, mleko, żurawina taka dla ludzi, baton zbożowy i taki mus są nie do przyjęcia do diety chomika. A na przykład surowe jabłko, taka żurawina bez cukru, liofilizowana, suszone robaki, siemię lniane i taka oczyszczona koniczyna, słonecznik też bez przypraw, niełuskany. Są bardzo fajnymi dodatkami do diety chomika. I to by było na tyle. Więc papa, oby wasze chomiczki jadły tylko zdrowe produkty.